No, sukces powieści Dana Browna jest czymś nieprawdopodobnym. Moim zdaniem wynika z zainteresowania różnymi sprawami tajemniczymi, jak niegdyś masonerią czy innymi spiskami, a także rozbudzonego przez pontyfikat Jana Pawła II zainteresowania religią. Organizacja Opus Dei, która w powieści Browna odgrywa rolę dosyć złowrogą i powiedzmy nieprawdziwą, bo jest to tylko powieść, jest mi znana od dobrych kilkunastu lat. Przez 15 lat byłem korespondentem przy Watykanie. Znałem wielu ludzi Opus Dei, przede wszystkim rzecznik prasowy Jana Pawła II i teraz Benedykta XVI, Joaquin Navarro Valls, należy do Opus Dei. Doznałem z ich strony wiele życzliwości, miałem wiele spotkań, także na uniwersytecie prowadzonym przez Opus Dei w Rzymie, Uniwersytecie Santa Croce, czyli Świętego Krzyża, i nie dostrzegam tam poza pewną atmosferą tajemniczości czy sekretności naprawdę nic złowrogiego. To było kiedyś bardzo popularne wśród księży, wśród zakonników, że nosiło się różne jakby łańcuszki kaleczące czy włosienice pod sutanną. Ludzie o tym mało wiedzieli. Wydaje mi się, że ta atmosfera pewnego rygoryzmu, związana niewątpliwie z Opus Dei, musiała być osłonięta trochę takim parasolem tajemnicy. Wiele światła na organizację Opus Dei rzuciła książka na ten temat, napisana przez mojego przyjaciela, watykanistę Johna Allena, jednego z najlepiej poinformowanych amerykańskich korespondentów przy Watykanie. Zetknąłem się teraz z nią, kiedy wróciłem do Polski i pracuję właśnie w wydawnictwie Świat Książki i zdumiewa mnie ogromny sukces tej książki. No, od początku maja jest ona w sprzedaży, już sprzedano kilkaset egzemplarzy. Ciągle są raporty, że to wzrasta lawinowo. Jest po prostu wielkie zainteresowanie właśnie tymi sprawami, a Paul Allen w sposób bardzo rzetelny te tajemnice, czy rzekome tajemnice wyjaśnia. Przede wszystkim Jan Paweł II nadał Opus Dei jej obecną rangę, czyli prałatury personalnej.
Nie jest prawdą, jakoby otaczał się ludźmi z Opus Dei. No miał tego jednego z najbliższych współpracowników, rzecznika prasowego, dyrektora biura prasowego, wywodzącego się z szeregów Opus Dei, ale ten czynnik chyba nie był decydujący. Decydujące było ogromne doświadczenie, także dziennikarskie, jakie doktor Navarro Valls posiada. Natomiast było coś wspólnego w myśleniu Jana Pawła II i myśleniu założyciela Opus Dei, a także jego następców, których też miałem okazję poznać osobiście w Rzymie, właśnie kolejnych prałatów prałatury personalnej. Jest to myślenie w kategoriach odbudowy fundamentów Kościoła, tych mocnych fundamentów. Kościół potrzebuje obok szerokiej ekspansji czy reewangelizacji, potrzebuje także mocnych fundamentów, mocnej bazy, właśnie ludzi, dla których wiara w Chrystusa będzie wszystkim. Poza tym, co jest bardzo ważne w Opus Dei, to spojrzenie na współczesną cywilizację wolnego rynku i kapitalizmu. Otóż Opus Dei jest ze swoją filozofią uświęcenia pracy, ale także uświęcenia biznesu, jest bardzo odpowiednią organizacją dla naszych czasów. I wydaje mi się, że Jan Paweł II też podobnie patrzył na kapitalizm, na to, co się dzieje, na kształt, jaki przybrała cywilizacja współczesna. Pamiętam, jak w początku lat 90. w Rzymie odbywała się beatyfikacja założyciela Opus Dei. Wtedy cała prasa włoska przynajmniej była nastawiona bardzo negatywnie do Opus Dei i do jej założyciela. Natomiast kilka lat później, ostatnio, kiedy była już kanonizacja, pisano, że Escrivá de Balaguer właściwie wyprzedził pod pewnymi względami swoje czasy. I co zauważono w Opus Dei? To właśnie tę akceptację wolnego rynku przy zachowaniu oczywiście reguł moralnych. No, ja myślę, że nie ma w tym nic złego. Nie można pomagać biednym, <laughs> jeśli się Nie odwołuje do elit. Kościół musi odwoływać się także do elit intelektualnych. To bardzo różnie bywało i często można to połączyć z ascezą. No, przed wojną laski pod Warszawą i tak zwane kółko wokół księdza Władysława Korniłowicza także nastawiały się na kształtowanie w duchu katolickim elit intelektualnych. W tym nie ma nic złego. Trzeba też i Kościół powinien docierać także do elit finansowych, do elit biznesowych, bo inaczej po prostu w tych kręgach zapanuje rozchwianie moralne. Myślę, że jest bardzo dobrze, kiedy biznesmeni czy wielcy finansiści posiadają taki fundament religijny. We Włoszech jakiejś takiej specjalnej inwazji Opus Dei na kręgi rządowe czy finansowe nie zauważyłem. W sferach politycznych wielu jest chrześcijańskich demokratów, którzy przyznają się do swojego katolicyzmu, ale są też politycy orientacji świeckiej czy laickiej. Podobnie jest w finansach, mówi się tradycyjnie o finansjerze laickiej i finansjerze katolickiej, natomiast Opus Dei jakoś tam nie zapuściło szerszych korzeni, przynajmniej na razie. Natomiast oczywiście no, takie zjawisko było w Hiszpanii w momencie, kiedy następowało przejście od dyktatury generała Franco do demokracji. I tutaj rola ministrów z Opus Dei w tych rządach przejściowych i w całej pokojowej transformacji była ogólna. No to na temat Polski się nie wypowiadam. Tak się złożyło, że zetknąłem się z samymi początkami tutaj działalności Opus Dei w Polsce i wiem, że wielu ludzi było tym zainteresowanych. Tradycyjnie zresztą sama Opus Dei jest zainteresowana bardziej ludźmi młodymi, czy studentami, czy zaraz po studiach. No teraz niektórzy z nich zapewne dorośli i zostali politykami. Osobiście nie widzę w tym niczego sensacyjnego. Trudno mi powiedzieć. Oczywiście baza Opus Dei ciągle znajduje się w Hiszpanii. Ta baza, myślę, członkowska, a także intelektualna. No jest tam ten uniwersytet prowadzony przez Opus Dei z dużą już tradycją. A więc Hiszpania. Silny jest Opus Dei w krajach Ameryki Łacińskiej, od Argentyny po Peru, po Meksyk.
We Włoszech nie sądzę, żeby był taki. No i oczywiście teraz w Polsce, ale myślę, że to w Polsce to jest dużo legend. Tak się złożyło, że teraz mamy po prostu rząd prawicowy, no, wywodzący się w dużej mierze z dawnego Zjednoczenia Chrześcijańsko-Narodowego i stąd być może niektórzy ministrowie, ja zresztą nie wiem, bo dokładnie tak tymi personaliami się nie interesowałem. Natomiast sądzę, że pozostaje to z jednej strony organizacja krajów łacińskich, a z drugiej strony trzeba powiedzieć, że bardzo silnie rozwijająca się w krajach Afryki, na Filipinach i w wielu krajach trzeciego świata, gdzie prowadzi szereg dzieł natury oświatowej, charytatywnej. Środki materialne, które Opus Dei ma spore, bo właśnie dzięki temu, że do swoich członków zalicza także przedstawicieli elit biznesowych, dysponuje sporymi środkami finansowymi. To jest bardzo charakterystyczne, że na przykład pamiętam, że na początku lat 90. w Rzymie byłem zaproszony na spotkanie ze studentkami, które mieszkały w takiej bursie, w domu akademickim prowadzonym przez Opus Dei, no, w pięknym pałacyku nad brzegiem Tybru. Każda ze studentek miała osobny pokój, osobną łazienkę, salę do lektury, salę do jakichś innych zajęć. No bardzo to było eleganckie i w zasadzie wiedząc, w jakich warunkach bytuje jednak znaczna część studentów we Włoszech, gdzie właściwie nie istnieją domy akademickie, no było to coś bardzo, bardzo wyraźnego i takiego zauważalnego. Jest to pewien fenomen z dziedziny kultury masowej. To nie jest wysoka kultura, to jest po prostu jeszcze jedna powieść o tajemnicach. No i Dan Brown dlaczegoś, wykorzystując jakoś, mając dobrego nosa, stwierdził, że jeśli wprowadzi takie wątki związane z Kościołem katolickim, bo w tych aniołach i demonach też one występują, chociaż tam zdaje się Opus Dei nie występuje, to po prostu uzyska lepszy sukces czytelniczy i taki sukces uzyskał, ale to jest przemijające. Takie fenomeny czytelnicze trwają rok, dwa, ludzie szybko o tym zapomną. Ludzie z Opus Dei, z którymi zetknąłem się przy okazji promocji naszej książki, sprawiali nawet wrażenie dosyć, no nie chcę powiedzieć zadowolonych, ale w każdym razie uważali, że ten rozgłos przysłuży się o tyle, że właśnie rzetelna monografia jak ta o Opus Dei spotka się z zainteresowaniem czytelników.
Osobiście nie przeceniałbym znaczenia powieści Dana Browna. To jest fenomen kultury masowej, jeden z wielu, o których się dyskutuje. No kilka lat temu, 2 lata temu, takim fenomenem była pasja według Chrystusa. Wydawało się, że tu następuje jakieś ożywienie bardzo duże życia religijnego, bo oto męka Chrystusa w takim masowym filmie została pokazana. No już dzisiaj ten cały rozgłos przeminął. I myślę, że za 2 lata, kiedy będziemy rozmawiali, ludzie będą pamiętali o książce Dana Browna, może on coś nowego napisze, może o masonach, czy o jakiejś innej tajnej organizacji, bo przecież sukces to obliguje do powtarzania, w związku z tym może się zainteresuje jakimiś innymi tajemniczymi organizacjami. A Opus Dei w sumie tak bardzo tajemnicze nie jest.